Koordynator europejskich konserwatystów i reformatorów w Komisji Budżetowej polski europoseł doktor Bogdan Rzońca zawsze zabiega w Parlamencie Europejskim o mądre wydatkowanie środków europejskich.
Z obecnych siedmioletnich ram finansowych dwadzieścia siedem krajów Unii Europejskiej otrzyma około jednego biliona euro. Z tej puli Polska około sto miliardów euro. Drodzy Państwo, w Unii Europejskiej jesteśmy od dwa tysiące czwartego roku. Przez szesnaście lat wpłaciliśmy do Unii sześćdziesiąt jeden miliardów euro, a otrzymaliśmy sto osiemdziesiąt osiem miliardów euro. Wychodzi więc na to, że każdego roku średnio otrzymujemy osiem miliardów euro. Na przykład za te pieniądze można by było wybudować około jednego tysiąca kilometrów autostrad. Ale to nie jedyna korzyść dla nas, bo przecież jest wspólny rynek, możemy swobodnie podróżować po Unii Europejskiej. Tam możemy pracować i tam sprzedawać polskie towary.
Jest jeszcze dodatkowy pokowidowy fundusz odbudowy, z którego Polska ma dostać około dwadzieścia cztery miliardy euro bezzwrotnych grantów oraz trzydzieści cztery miliardy euro pożyczek. To pieniądze, które trafią do przedsiębiorców, samorządowców, ale będzie je można również wykorzystać na drogi, kolej czy rolnictwo.
Jesteśmy w Unii Europejskiej, dbamy o bezpieczeństwo, broniąc jej granic przed zagrożeniem na przykład ze strony Rosji i Białorusi. Najważniejsze jednak jest to, że rozwijamy polską gospodarkę własnymi siłami, tworząc miejsca pracy, popierając inwestycje przemysłowe i rolnicze, rozwijając służbę zdrowia i edukację, bo pomoc z Unii Europejskiej nie będzie wieczna.